Cisza, spokój. Dzisiaj wyprowadziłem taką bestię na spacer. Szukamy w korycie rzeki. Trochę, co nieco już tam mam. Głównie groszaki. I co? No groszaki i ciężarek. Jakiś tam śmieć. Jest z słuchaweczkami, <laughs> ale patrzcie tutaj. Dołek. Ładnie sobie dosycha. Franciszek 1800 rok. Daty nie będzie widać, trochę jest zmarnowana. Postać jest, <clears throat> widać mega. Ale to, co wam chciałem pokazać, to jest zupełnie co innego. Widzicie? Dojrzewa i tam. Też sobie wysycha. Myślałem, że to jakiś medal, ale to jest też Franc. Zobaczcie, jest to 15 krajcarów. Ogromne. W porównaniu do jednego krajcara to jest naprawdę nic. Popatrzcie. Jedyneczka to jest mały pikuś. Patrzcie, jak pięknie schnie. Już widać jego zarysy pod spodem jest. Patrzcie. Przepiękne. Albo 15 krajcarów, albo jakiś... Nie, 15? Nie, 3 krajcary. Popatrzcie, myślałem, że to będzie 15. Pierwszy raz, powiem szczerze, taką widzę. No coś pięknego. 3 krajcary, patrzcie. Normalnie masakra. No piękne. Pierwszy raz taką widzę. Tu jest zapewne znak mennicy. No poszukamy dalej, powiem wam, miałem nie nagrywać, ale no nie da się, no. Popatrzcie sami. Myślę dzisiaj tak na wypadzik wezmę i po prostu wyskoczę, ale jednak trzeba coś nagrać. Przepięknie. Może tędy korytko rzeki tam sobie płynie i wyrzuca tutaj fanty. No, oby tak było. Powiem wam tak. Sprzęcik troszkę mnie zaskakuje, ale tak na razie pozytywnie. Zobaczcie, mamy boratynę. Tym razem dałem jej wyschnąć, żeby tutaj nie tracić czasu. Ale zobaczcie, jak fajnie bita. Kas powinno być Rex, czyli jest źle w ogóle uderzona. Źle stemplem, no ale wiadomo, jak były bite boratynki. Na ilość, nie na jakość. Tu powinny być tak naprawdę Tego pustego nie powinno być. No fajnie, powiem wam, nie spodziewałem się w ząb. To jest już druga boratynka, powiem wam szczerze. A troszkę do przejścia jeszcze mam tej plaży. Minęło zaledwie może, nie wiem, 15-20 minut plus te dwa, te wielkie trzy krajcary i to. No mega, trzeba będzie poszukać trochę informacji na temat tej plaży. Jak to się stało, że to tutaj się znalazło. Odrobina historii nikomu nie zaszkodzi. Tam są wędkarze, łapią sobie, a ja sobie spaceruję z wykrywaczem. Każdy ma inne hobby. Popatrzcie, następna boratynka. Ja jej troszkę daję, żeby sobie wysychały te monety. Popatrzcie. Wyostrzy czy nie wyostrzy? Czy będzie dobrze to widać? Jest kolejna boratyneczka. Stany, no jak wiadomo, widać lepiej. Nie ma się czego spodziewać. Rzeka je troszkę, jak to się mówi, po ziemi wyciorała. Ale cieszy, no. Cieszy. Dawno, dawno nie byłem na takich znajdkach. A tym bardziej z takim sprzęcikiem, nie? Rutus tutaj jeszcze nie był, ale na pewno tutaj z nim jeszcze przejdę. I zobaczymy, czy coś da się więcej tutaj ukraść z tej plaży. Ukraść, no, znaleźć, nie ukraść, ale ukraść naturze. No, byłoby fajnie. Kurczę, ale naprawdę przeszedłem tu kawałek, tu wszędzie są sygnały. Tylko, tak jak mówię, uczę się tego wykrywacza, ale jak widać z pozytywnymi skutkami. Sygnałów <clears throat> jest sporo. Ciężko jest po prostu tak jakby wyłapać wszystkie takie te pewne, ale kopiemy wszystko też <laughs> niepewne. I zobaczcie, widzicie to? Jest guzik. Popatrzcie, tutaj po mocowaniu jednowarstwóweczka. On nie jest wcale nie jest młody. Przypuszczam, że to będzie jakiś prusaczek, ale jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Podejrzewam prusaka.
A dokładniej armii pruskiej. Raczej mało prawdopodobne, oby cywilne. Jakość wykonania świadczy o tym, że z pewnością nie jest to seryjna jakby produkcja, czy seryjna. No, nie jest młody po prostu. Szkoda, że nic na nim nie ma. Ale po takiej nieobecności mega. Mega. I jeszcze raz mega. Mówię, muszę troszkę poczytać o tej miejscowości, o tej miejscówce, gdzie jestem. Bo tutaj ciekawie, naprawdę fajnie, fajnie daje tymi fancikami i warto tutaj chyba wrócić. Tym bardziej, że za niedługo będę musiał już uciekać. Zobaczcie, jak szaleją mewy za rybkami. Przed chwilą byli wędkarze, nic nie złapali. Ryby wszystko wyżarły. Bestie cwane. Dobra, lecimy. Lecimy jeszcze chwilkę pokopać. Fajna pogoda, wam powiem, na kopanko. Nie gorąco, nie zimno. Rozglądam się też za jakimiś kamieniami szczególnymi. Może jakieś skamieliny? Nie wiadomo. Może coś będzie, kto to wie. Ale wróćmy do sedna sprawy. I patrzcie. Tutaj tak naprawdę tam jeszcze było kopane. Prawie wszystkie zasypane, także. Ale mamy kolejnego chyba boratynę. Zaraz zobaczymy. Mi się wydaje, że kolejny boraks. No byłoby ciekawie, wam powiem. Kurczę, no boratynkę. Niestety stany są jakie są. Ale tutaj czasami w tym wypadku nie chodzi tylko i wyłącznie o stan zachowania, jednak także o tym, że tutaj idąc woda po prostu mogła na tej plaży zostawiać znaleziska, nie? Fanty. Tak więc można tutaj, podejrzewam, coś ciekawego znaleźć, więc odrobina cierpliwości i oczywiście przyjechać tutaj jeszcze raz. I może będzie coś o wiele lepszego niż tylko i wyłącznie boratynki. Chmury się zbierają. Szedłem, padało, ale przestało. On tam łowi rybki, a ja łowię boratynki. Zobaczcie, jak to audio chodzi.
Ja to oczywiście już wykopałem. Patrzcie, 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 moi mili. Myślałem, że to... Gdzie to kurczę? No. <laughs> Zakopałem. Dałem na bok i teraz sam nie wiem, gdzie dałem. Dobra, mam w dłoni. O, widzicie? Myślałem, że srebro. Ale mamy 20 groszy. 49 rok. No nawet sobie radzi. Wykrywacz nie można powiedzieć, że nie. Śmieci troszkę jest na plaży. Zresztą tak jak widać na załączonym obrazku. Jednak idziemy do przodu i coś się zbiera, nie? No fajnie, że udało się wyskoczyć, pokazać nowy nabytek i że coś oczywiście wychodzi. Da się znaleźć. To już cieszy. Mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy na następnych filmach. Ale jeszcze teraz idziemy trochę pospacerować. Może tutaj, nie wiem czy widać będzie, tu jest takie koryto. Tu krzaki, jak woda idzie. Może tutaj wszystko się osiada. I też może będzie tam warto spróbować. Może coś zostało, nie? Po opadnięciu wody. No sprawdzimy, zobaczymy. Jak nie dzisiaj, to w następnym odcineczku. Ale na pewno sprawdzimy. Słoneczko powoli zachodzi. Ja jeszcze nad rzeką. Kolejny sygnał, tym razem już ostatni na dzień dzisiejszy. I co mamy? I jest kolejna boratynka. Sporo tutaj tego. Nie wiem, to jest moja 12. Nie wiem, może przesadziłem, ale z 10 na pewno. Do tego jeszcze jednego krajcara i troszkę PRL-u. Wrócę tu z rutusikiem, zobaczymy, czy Minelab przepuścił coś. Na pewno coś tam przepuścił, a poza tym nigdy nie przejdzie się tak idealnie terenu.
No i tak, ja już przy samochodzie. Króciutkie podsumowanie. Księżyc tam. No i to, co się udało znaleźć. Tutaj po jednym krajcarku, 1800 rok, trzy krausery w pięknym stanie. Nie spodziewałem się takiego. Blacha, tu obrotóweczka. Ktoś rower wyrzucił, ciężarek to. Sporo boratynek. Jak widzicie tutaj, wszystko boratynki. 49, tu 49. Tutaj współcześniaki. Guzik, który widzieliście. No i troszkę wędkarskiego śmietnika. Tyle monet sporo. Boratynki mnie zaskoczyło, że tyle tego jest. Ale cieszę, wrócimy jeszcze z Rutusem i spróbujemy pokopać i zobaczyć, co ta bestia zostawiła. Ale nie będziemy, jak to się mówi, porównywać, bo nie ma czego porównywać. Tak naprawdę wystarczy machnąć pół centymetra cewką obok i już jest fant. Więc nie będzie to żadna wyrocznia dla tego wykrywacza, Minelaba czy cokolwiek. Nie mam tego na myśli. Po prostu wpadnę z Rutusem, bo jestem do niego bardziej przyzwyczajony i bardziej mu na tą chwilę zawierzam. Dziękuję bardzo za oglądanie i miłego wieczoru, czy tam dnia życzę. Do następnych filmów.